Ale, ale dzisiaj super poranek. Słońce próbuje się przedrzeć przez mgłę. Na pewno też są chmury. Ale taka aura niesamowite to jest. No i zobaczcie, jak się pięknie przetarło. W tej chwili jedenasta trzydzieści trzy, przed południem, dwanaście stopni. Bardzo ciepło, cieplutko, słoneczny, piękny dzień. Na jutro zapowiadają osiemnaście, a w piątek dwadzieścia. No jak na październik to jest rewelacja. Sweterek zrobiony. Chciałam Wam z bliska pokazać, jak on wygląda. Zrobiłam przód wzorem ażurowym, tak zwane kropeczki. Kolor przepiękny, to jest taki bordo, takie ciemne bordo, to jest bardzo ładny kolorek. Zrobiłam z kołnierzykiem pod szyjką. Długi rękaw rozpinany, taki cieplutki, fajny, miły. Zaraz zobaczycie, jak on wygląda na mnie, jak go ubiorę. W tej chwili go posrzywałam i, i już jest, już go mam. Także cieszę się ogromnie. Sporo pracy tu włożyłam. Ale z przyjemnością robiłam ten sweterek, zwłaszcza ten wzór. Lubię bardzo wzory ażurowe. I ten ażurek taki, no, no troszeczkę trudno się robi, no ale efekt jest, efekt jest naprawdę świetny. Także zobaczcie, jak leży na mnie. Tak się prezentuje mój sweterek z klasycznym kołnierzykiem. Taki, no nie jest taki bardzo dopasowany, to się tylko tak wydaje, bo to jest nowy, to on tak przylega, ale jest, jest. Nie jest taki. Kolorek przecudnej urody. No naprawdę bardzo mi się podoba. No i ten kołnierzyk też taki urok tu dodał. Uważam, że bardzo ładnie. Tak chcę, żeby pokazać ten kołnierzyk bardziej. Ale później tak zobaczycie, bo będę miała go ubrany na sobie, także, także tak to wygląda. Można rozpiąć, można być rozpiętym. Bardzo fajny na jesienne chłody, na zimę. Idealny, cieplutki, miły.
Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na mój nowy film. Tak więc, jak już widzieliście, sweterek ma dzisiaj swój debiut. Bardzo milutki, bardzo przyjemny. Jestem zadowolona, bo od razu go polubiłam. A to jest bardzo ważne, dlatego że nieraz kupi się jakąś rzecz, na którą wydamy sporo pieniędzy, wydaje nam się, że to jest właśnie to, a później zalega w szafie i nie nosimy, bo to jednak źle się w tym czujemy, to nie to, to nie takie. Także to jest ważne, to co nam przypadnie do gustu od pierwszego spojrzenia, wejrzenia i że dobrze się w tym czujemy. I tak właśnie ja mam z tym sweterkiem. Milutki, cieplutki, taki kołnierzyk mm, fajny, klasyczny zrobiłam. No i cóż, no i mam nowy, nowy ciuszek, że tak powiem. Ale, ale właśnie to tak wygląda, żeby po prostu nie było pustych przebiegów. No to jest konkretna praca zaczęta znowu. Wyobraźcie sobie, że wczoraj byłam na spacerku i przechodziłam koło pasmanterii. No i cóż, jak można nie zajść do pasmanterii, to byłoby nienaturalne. Jeszcze kawka w waszym towarzystwie. Więc kupiłam <clears throat> mimozę, włóczkę turecką, która ma która dziesięć deko, ale tym nigdy nie należy się sugerować, że to dziesięć deko. Zawsze jest ważne, ile taka włóczka ma metrów. Ta włóczka ma trzysta trzydzieści metrów, to jest bardzo wydajna. Bo o co w tym wszystkim chodzi? O to chodzi, że nawet włóczka, która ma dziesięć deko, będzie miała sto metrów, dajmy na to. To ile motków więcej trzeba wtedy kupić. Także to jest bardzo ważne, istotne, jak się włóczkę kupuje, żeby zwracać uwagę na metry, bo to wtedy jest oznaczona jej wydajność. Także tak to wygląda. No i tą włóczkę kupiłam wczoraj i szłam z taką myślą, że zacznę, że zacznę. No na pewno zacznę już, ale będę starała się, żeby, żeby mm, skończyć bluzeczkę, bo tak zamierzyłam, skończyć do Świąt Bożego Narodzenia. No i co, jak myślicie? <laughs> Wczoraj zaczęłam. Wczoraj zaczęłam. Zobaczyć tylko, jak to wyjdzie. No i o. I już doszłam pod pachy, już wycięłam z każdej strony. No i, i robię. Na pewno okaże się, że ta bluzeczka będzie wcześniej, no ale wcale mnie to nie martwi. W każdym razie tył będzie gładki, rękawy będą gładkie, a przody będą coś miały wrobionego. Jeszcze nie wiem jaki wzór, dopiero będę w tych swoich książkach szukać, coś myśleć, co będzie pasowało, bo to no szybko, wczoraj kupiona włóczka, a dzisiaj już, już taka, już jest, no Tyle robótki zrobio- zrobionej. Wzór jest, no, myślę, że jakiś, jakiś może strukturalny tutaj. Na pewno nie będzie tu wzoru ażurowego. Tym razem nie, no bo to taka włóczka cieplejsza trochę na jesienne, zimowe chłody. To, to będzie jakiś tam strukturalny wzór. No i chciałam powiedzieć o tym kolorze. To jest haber, przepiękny. Ja lubię takie kolory. Jest przepiękny ten haber. Jak zobaczyłam, to od razu mówię, no nie, no nie ma opcji innej. Ja muszę tą włóczkę kupić, po prostu tym bardziej, że niedroga. Za jeden motek zapłaciłam dziewięć złotych. Kupiłam pięć motków. Ja nie kupuję drogich włóczek. Nie, nie kupuję. W każdym razie no, czterdzieści parę złotych zapłaciłam, bo to dziewięć coś tam z groszami. I w każdym razie, no, opłaca się, opłaca się, naprawdę opłaca się. No i tak jak widzę w pasmanterii, to włóczki schodzą, czyli panie robią na drutach. Włóczki schodzą. Niedawno były takie, właśnie chciałam kupić, mm, ale jakoś nie miałam czasu i mówię, to przyjdę i tak mi zeszło trochę, taka czekoladka. I już nie było śladu po tej włóczce, ale ja jeszcze, jeszcze kiedyś ją spotkam. Także tym chciałam się z wami podzielić. Moim sweterkiem, moją pracą, no i, i następnie, i następną rozpoczętą pracą. Także no tak u mnie w okresie jesienno-zimowym tak wygląda. Latem to raczej nie przepadam za takimi robótkami, ale jak już przychodzi okres jesienno-zimowy, no to ja dostaję już takiego wigoru i, i wtedy lubię, bardzo lubię wtedy robić na drutach, coś tam sobie wymyślam i, i, i dziergam po prostu. No, jeszcze tylko opowiem o dzisiejszej pogodzie przecudnej. Koniec października, a tu tak pięknie. Na piątek zapowiadają dwadzieścia stopni, no coś niesamowitego. No ciekawa jestem, jak będzie na Święto Zmarłych. Oby było ciepło, to byłoby bardzo fajnie. Także to byłoby na tyle dzisiaj. Jeszcze tylko łyknę kawkę i pożegnam się z Wami. Do miłego zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo i dbajcie o siebie. Na razie. Dzisiaj na obiad będzie zupka kalafiorowa. Warzywa potarłam. Jest tutaj marchewka, seler, pietruszka. Będą w takiej właśnie postaci dodane do zupy. Zupa będzie ugotowana na wywarze, na takim bulionie z warzyw. Będzie doprawiona. Po raz pierwszy kupiłam bulion drobiowy na bazie wolno gotowanego wywaru, więc to będzie tylko do smaku dodane. Także zobaczę, co to w ogóle jest.
Także tak to wygląda. Zupka będzie błyskawiczna. dziesięć piętnaście minut i zupka będzie ugotowana. Zupka pomału się gotuje. Warzywa z kalafiorem, dodałam natki pietruszki i będę doprawiała bulionem, ten, który Wam zaraz pokażę. Bulion drobiowy, który kupiłam któregoś dnia. Jak pokazywałam w komentarzu, to Beatka z kanału Becia Gotuje napisała mi, żebym po prostu napisała, żebym powiedziała, czy on jest słony, bo jak ona kupiła, to był słony. No właśnie, jest bardzo słony. Tu pisze, że na trzy i pół litra bulionu, ale to byłoby, to byłaby tragedia. Na litr bulionu zalecają trzy łyżki. Ja uważam, że to trzeba tak jak dodaje się jakiś przypraw, szczyptę tak tego na łyżeczkę od herbaty, tylko smakowo, bo to już bulion jest, także tylko tak doprawić smakowo, bo będzie słona potrawa, także ja tak zrobię. I zupka w całej okazałości. Nie podprawiałam żadną śmietaną, zależało mi, żeby była właśnie taka bulionowa. Także aromat unosi się smakowicie. Mm. Bardzo fajna. Nie dodawałam do środka żadnych kasz, żadnego makaronu czy ziemniaków. Tutaj za taką bazę właśnie służą te warzywa, które potarłam i one po prostu służą za bazę do zupy. Marchewka, seler, pietruszka potarte na wiórki. Bardzo dodały smaku tej zupie. No i oczywiście kalafior. Na wierzch jeszcze dosypałam sporo zielonej natki pietruszki. No i już można zajadać z apetytem.